Dobra, dobra, tak. Pozdrawiam Shaolito.
Kurwa, ktoś chce się bić! Napierdalam frajera! Ale mu skopię, kurwa, pizdę! Wygląda tak jak ja! Ale gościa rozpier...
We love Moriocho.
Mam ich aż czternaście.
Ja mam dziesięć.
Więc powinno czternaście wystarczyć. Postawię sobie statyw na butelce i teraz magicznie jest wyżej. Jezus Maria. Ja to jestem...
Ale jaja.
Mi się, mi się wydaje, że mój mózg nie działa tak jak należy.
<laughs> Czy ewoluuje? Czy to pierwsza ewolucja? In our game? Tu, tu, tu. To będzie Venusaur? Czy Venusaur to jest ostatnie?
Nie wiem.
Pieniądze dał? Dał. To wypierdalaj.
Przysięgam, kiedyś kupię ten nowy statyw, naprawdę.
Mhm.
Ty, ale... No, ja mam takie mega dobre pytanie. Czy jestem jedyną osobą, która siedzi na krześle po turecku?
Mhm. Masz duże krzesło, więc jakby możesz tak zrobić. Ja różnie siedzę. Czasem też...
W sensie mi najwygodniej po turecku po prostu.
Mm, Nie wiem, ja, ja mogę spróbować usiąść, tylko ja mam te takie e, podramienniki, więc jest troszkę ciężko, bo mi się nogi nie mieszczą.
<laughs> Ja wiem, jakie ty masz krzesło.
Ale mogę tak usiąść, tak jakby, bo ja czasami tak siedzę, że mam właśnie, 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 że mam właśnie jedną nogę jakby tak zgiętą, tak do góry, a drugą tak jakby po turecku. Jest, no jest.
Bo tak to nie wiem, co ro- zrobić no z nogami, jak mi tak troszkę. Tak sobie dyndają. <laughs> Short King.
To ja, ja sobie czasem, wiesz co robię? Y, daję... Bo ja mam taką y, piłkę, moja mama kiedyś kupiła taką wielką piłkę. Yy, taką do chyba aerobiku, czy do czegoś. Nie wiem, do jakichś ćwiczeń.
Mhm.
I sobie czasem ją daję pod po prostu biurko i tak sobie na niej trzymam nogi. To jest mega wygodne, bo ona jest taka mięciutka, bo jest delikatnie wypompowana.
To ja mam od tego takie... Taki taborecik, <laughs> że mogę sobie dać nogi do przodu, ale tak...
No.
Dalej nie jest najwygodniejsza jakby forma siedzenia dla mnie.
<laughs> Weź sobie to takie, co, co w kiblu dla dzieci się daje, te takie pod nogi. Już jesteś w następnym mieście?
Jeszcze cave'ik do pokonania.
No, o nie, to będzie cave z zubatami chyba.
Mhm.
Nie. <laughs> O, Sandshrew z itemem Grip Claw.
U, to jest bardzo dobry item.
Kiedy jest trzymany przez Pokemona, powoduje, że ruchy wiążące używane przez posiadacza są zawsze kontynuowane przez siedem tur. Co to są ruchy wiążące?
O, Squirt, e, Squirt ewoluuje. E, to są takie... A, to są... A jakie to były wiążące? A, już kurwa, w sumie nie pamiętam.
Maybe. O! Clefairy. Tak o.
No.
Dobra, to teraz jej nie zajeb na raz. Proszę cię. Cieszę się.
Jakiego mógłbym mieć Pokemona ognistego w tej edycji? W tej wersji? No, najlepszy byłby Charizard, kurczę. Bo nie ma tutaj <laughs> za bardzo dużo ognistych Pokemonów jeszcze. W ogóle nie ma tutaj za dużo Pokemonów.
Jest Vulpix.
Eee. Mogę też powiedzieć, że jest Growlithe, który jest mega mocnym też Pokemonem. Magmar, Fle-, Florio, Flareon. Eee, jakby mi się udało Cyndaquila zdobyć. Cyndaquil, ciekawe.
No kur... Geodude.
Hmm. Entei.
Mm.
A, no, Cyndaquil jako to e, dobry pomysł. I mógłbym teraz złapać Zubata. I tak też chyba zrobię, bo w sumie Crobat jako taki też mocny dosyć.
Ja po prostu tutaj w edycji dodam takie a. Jestem tak. Y, Bulbasaur asleep, Bulbasaur asleep, Bub, y, Geodude ominął atak. Geodude...
Dobra, nie będę się nad tym zastanawiał, ale ja chcę Zubata teraz znaleźć. To jest dla mnie.
Ja znalazłem trzy właśnie.
Mam nadzieję, że go zabiję czymś na hita. Proszę. A, jest...
Sturdy.
<laughs> Ja se śpię, kurwa. <laughs> Czemu mnie nic nie bije, jak potrzebuję, żeby mnie biło?
A ja złapałem Parasa z m- Small Mushroomem.
Mały grzybek. Wiedziałem, że to zrobisz. Wiedziałem.
<laughs> No bo my jesteśmy spokrewnieni, mi się wydaje, w jakimś sposobem.
Umysłowo, no oboje tak samo spierdoleni po prostu.
<laughs> Nie! Nie! Zone-shotował mi ten Zubat mojego tego.
<laughs>
Bo nie dość, że zrobił super effective.
Zub-, Zubat reevanger. Zubat reevanger.
No mówię, ja nienawidzę tego, kurwa, Pokemona. Jest tragiczny.
A pomyślałeś, że to może być na odwrót? Ty jesteś po prostu tragiczny?
Nie. Ta postać, ta, ta zjebany ten jest tragiczny.
<laughs>
Pokemon. Ja go od razu usypiam. Do spania, kochany.
Usypiam go.
No, d- uśpiłem tego Zubata, no kurwa, zastrzyk dostał i wiesz.
W sensie sturdy. No, że ci chodzi o statyka, to wtedy trochę...
Ej! Grip Claw'a mi z ten Grimer u- wziął. Proszę mi go oddać. Raz, dwa. Masz po mordzie.
W Safari Zone będę w stanie zdobyć Cyndaquila.
Jaki to jest Pokémon, bo nie kojarzę.
Taki ognisty, z drugiej generacji starter.
Aha. Okej, okej. Dobra.
No, wszyscy go mają w Safari Zone. No to spoko w sumie.
Jest.
To mam plan.
Dobra.
Przysięgam, no te Pokemony nie mogą mieć wyższego levelu. Dwunasty? Ja nawet nie na X P w takim tempie? To, to mój Zubat będzie się, wiesz, expił trzy dni. Kurwica Maciejowica, no.
Jak Gary'ego ten napierdalam.
Gary'ego już napierdalasz?
No. I ogniowa super.
A nie, na odwrót jest trochę? <laughs>
Szczerze to zobaczymy. Pokonam go jednym Pokemonem, mówię ci.
W sumie mógłbym też tego... Hmm.
Dobra, Mega Drain, give me, give me, give me, give me, give me.
Hmm.
Lekaj miem.
Ale w sumie to tutaj w tym G-, y, tutaj też będę musiał e, podekspić Oddisha w sumie. Tak jak sobie myślę.
No.
Bo Zubat nie zrobi za dużo. Dobra, zobaczymy tego. O nie! Dałem na pierwszy ogień Zubata. Whoopsie daisy! Misklik, <laughs> zdarza się. <laughs> No.
No co za cipa! On cały czas zmienia Pokemony. What the fuck?
Gdybym wiedział, że on... O ja pierd... Dobra, może... Może się uda. Proszę, tym quick attackiem to mnie nie zabijaj na hita, dobra. Jest, uśpiłem mu... Uśpiłem mu Ratatę. I to jest dobry pomysł, żeby sobie teraz switchnąć na Squirtla, zabić mu tą Ratatę, dostać mnóstwo expa na Zubacie.
Znowu zmienił.
Jezusie. To jest...
Bo on cały czas śpi, Boziu, nie zauważyłem tego.
Woke up i kurwa quick attack, nie? <laughs> Ale dobra.
Nie, bo ten... On cały czas zmienia Charmeleon P J, Charmeleon P J, Charmeleon P J. I <laughs> kurwa. Jeszcze raz.
Jeden level. Dobra, ej, jest szansa matematyczna na to. No chyba, że użyję quick attacka i mnie po prostu... Let's go. Tak też może być. E, no, Oddish dziesiąty level na P G siedemnaście. Może być lekki problem. Może mi to się nie udać. Powiem więcej. Na pewno mi się to nie uda. O. Nie, nie uda mi się. <laughs> Nieważne, co zrobił. Quick attack za O P na początku.
Coś powinienem z bombsów użyć, szczerze. Bo to zadaje więcej obrażeń. Ale w sumie.
Też się wydupcyłem. Ale się cieszę, że się wydupcyłem, bo mogę sobie na nim nafarmić trochę. Expa. Bo Zubat. No Zubat trochę zdobył expa jednak na tym tym.
Oj, dead.
A jest szansa nawet, że uda mi się to...
Ale wkurwie ten Charmeleon.
Jest nawet szansa, że uda mi się go teraz zrobić lepiej. Bo on puszcza pierwszą Abrę. Więc ja mogę puścić ee, Hipnozys. On switchuje, więc... No, i on teraz switchuje na Ratatę. Więc przez to, że ja używam hipnozji, to ten Ratata śpi od razu. Ja go mogę sobie troszeczkę poobijać. Chyba że go zrobi... No chyba, że zrobi Withdraw, no to wtedy trochę gorzej. I mnie powiewem wiatru wyrucha w cipkę.
I abuzuje Sleep Powder.
Okej, nie.
A no, a on abuzuje Quick Attacka, który mi zadaje pół życia. O, wow, zwojdował. Dobra, switchuję na Squirtla. On teraz w tej rundzie switchnie na Bulbasaura. Nie, nie zrobił tego. Okej. Co to A I robi? Pojebane jakieś? Teraz weźmie Bulbasaura.
Ember Critic?
Surely.
You fucking kidding me? Jedno H P mi zostało. Dobra. Mm.
Razor Leaf. Mm, mm, mm.
Nie chcę używać poty. Więc korzystam z Mega Draina.
Ja nawet nie- O, flinch.
Mam nadzieję, że nie pójdzie P J. Proszę nie P J, proszę nie P J.
Proszę, flinch, flinch. Nie, dobra. Razor Leaf, ale zadał mi chyba wystarczająco, żebym przeżył. Critical. No to niestety się to nie udało.
P J. Dobra, traf, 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 traf. Jest. Ui, dobra, wiemy, że w meta... Albo dobra, będę oglądał ewolucję. Trochę nam może zająć jeszcze dojście do tego gyma. Szczerze.
Mm.
Ale... Dawaj, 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 dawaj. Pięknie! Złapany Ekans. Pokaż mi tego Ekansa. On pewnie... On może mieć szybkość mocną. <gasps> Dwa Perfect I V, prawie trzy.
Nie wierzę! To się serio wydarzyło!
Hmm.
Sflinchował Ivysaur trzy razy pod rząd.
Let's go.
Nie wiem, jakie są na to szanse, biorąc pod uwagę, że jest trzydzieści procent szans na to, że trafi w ogóle. Ale no. Że, że sflinchuje w sensie in the first place.
No wiem, wiem.
Pokonałem Gary'ego.
Let's go.
Bo został mu tylko Abra, który no nie ma ataków za bardzo. A i tak go chyba zone-shotuję. No. Ja cię sunę.
Taki to pożyję. Ja niestety mnie tak łatwo nie mam. Sobie szczerze, chcę tylko dziesiąty level na tym metapodzie dojebać i będę Psyducka ten sobie levelował. Dobra, pokaż mi tego Spearowa. A zapomniałem sobie odłożyć tych Pokemonów do Metapod! Ewoluuje. O, ale ma chujowe I V.
Butterfree! Jej. Ok.
Mhm.
A, ja tego Ekansa sprzedam. Znaczy wystawię na aukcję. Przecież to, to jak on, jaki on ma I V, to ten.
No, za te dwadzieścia tysięcy pewnie, pewnie koło idzie.
I tego Zubata też.
To kupisz sobie, <laughs> to będziesz miał kurwa ile?
Będę mógł sobie Pokeboli dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć kupić.
No, prawie że.
Eee.
Jak ty to sprzedasz, to się zesikam ze śmiechu.
A, tylko nie mogę. Bo n- nie dość, że mnie nie stać, to trzeba cztery odznaki jeszcze mieć.
No nie stać cię na to, nie?
Ale spoko.
O, to, to zmienili, bo kiedyś można było od razu.
Też mi się tak wydaje. No ale w sumie fair. Fair enough. Aj, poczekaj, bo ja dałem Caterpie na pierwsze.
Więc oni się...
Eee, ale dobra, to niech Caterpie i tak może się wyjebać.
Więc tam się przygotuj na to, y, użyj jakiegoś ataku, który wiesz, że zada obrażenia mniej więcej tym Pokemonom, które może wyrzucić.
No. Dobra. Gust. Dobra, Charmeleon. Jest okej.
Aha.
Bo ja sobie switchnę na... A nawet... Nawet jeszcze poczekam, jeszcze... A bo, bo to zmieni, zmniejsza mu speeda, nie?
Co?
Tak. E, może mnie nie rozjebie na raz? Albo rozjebie mnie na raz? O, dwa H P S. String Shot zmniejsza speeda, więc sobie go użyłem. Teraz możesz umrzeć, Caterpie, szczerze.
Let's go! Ale ten dis- ale on jest serio destroyerem.
Kurwa, chciałem sobie tak.
On tak napierdala dziko. piętnasty poziom już ma. I o, Poison Fang!
To.
No mój, zu- mój Zubat.
Ech. Dobra. E, teraz szybki Psyduck, błagam, nie budź się, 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 nie budź się. Let's go. I Water Pulse. No kurwa, he woke up. Dragon Breath? Really? Water Pulse.
Mm, tak.
Jakiekolwiek obrażenia. I to nie małe. Szczerze. Błagam, przeżyj jeszcze tak jeden atak, kurwa.
Mm.
Dobra, to Ball Spizer jeszcze raz. Sleep Powder.
Na którym Zubat ewoluuje? Mm, dwudziestym drugim. Okej. Duable przed gymem. Może. Czy w sumie i tak będę musiał wszystkie Pokemony na dwudziesty drugi jakoś walić, bo tam już mają te.
Chciałem już.
Hmm, więc chwilę to zajmie.
Mega Drain. Okej. Troszkę się wyleczył.
Jezu, zaraz skończę napierdalać ten
Let's go, Bulbasaur. Uuu. Okej. Oj, totalnie, zamiast takla. Takedown. Który masz level na Squirtlu?
dwudziesty trzeci.
Yo. Lecisz jak po bandzie. Kurwa, miał być Sleep Powder, nie.
No.
Już mu Charmeleona, kurwa, rozjebałem. Ale może mnie nie rozjebie na raz. Ten P J.
Kurwa, ale ten wing attack jest mocny. Ja cię...
No. Żebyś kurwa wiedział.
W sensie mój Zubat ma wing attack i właśnie tak napierdala dziko.
Ja wiem, bo mnie rozjebał tak raz jeden trener w tej jaskini. Wing attack, wing attack, wing attack, wing attack i... Wing, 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 wing.
Digle dig, digle dig.
No, Digleta też się... Kurwa! Nie, dobrze użyłem. Tak, dobrze użyłem. Eee, Digleta też by się przydało mieć.
No, ja Digleta sobie zastąpię właśnie tym Tyranitarem, bo będzie takim pierdolonym.
No, jeśli będziesz mógł zdobyć.
No, jakoś zdobędę.
Dobra, to już będzie dobrze. Dobra, i tylko Abra została, dobra, rozjebany.
<laughs> Teraz patrzysz, Abra używa, wiesz, psychiki czy coś takiego i ci one-shotuje.
<laughs>
<laughs>
Smutne by to było, ale jestem pierwszy, więc powinienem go zone-shotować. Nie, nie zone-shotowałem. <laughs> He used teleport. Little does he know.
Nie. Zubat dead.
<laughs> Too bad, mate.
Ale na szczęście mam jeszcze Squirtla.
Too bad, Zubat.
Jeszcze sobie leczę szybko.
Bo to jest y, wodny, nie?
E... Mhm. <clears throat>
A to jest to dla ciebie i tak trochę lepiej niż jak grałeś Charm, y, tym Charmanderem, nie?
Przysięgam, ja wtedy nic nie byłem w stanie zrobić.
No ja wiem, ja pamiętam.
Było po prostu fizycznie niemożliwe, żeby cokolwiek był w stanie zrobić. Ale to nie było w ogóle tak, że w pewnym momencie ch- udało mi się złapać tego?
Odisha.
E, nie, od Odisha chyba też.
Odishem tutaj na pewno y, grałeś, ja to pamiętam.
Tak, ale e, tego.
Bulbazaura chyba mi się też udało tam złapać.
A nawet nie pamiętam. Ale chyba, chyba coś takiego było.
Albo nawet... No, no nie rozdrapujmy przecież tych starych ran.
Niby rację. Kurwa, zapomniałem odesłać ten Butterfree.
Dobra, zacznę sobie yy, Squirtem. <clears throat> I będę się modlił, że coś się uda zrobić. O! Jakie modlił! Squirtle jest kurwa jebanym tym! Demonem!
Co, zone-shotowałeś?
Na trzy strzały rozjebałem to. O kurwa mać, nie, mi się uda. Bo Starmie była jedynym problemem, jaki miałem, a mam bajta na super effective. Bo chyba, że użyję Confuse Raya i się wypierdolę, ale raczej mi się uda za drugim razem na przykład.
Let's go.
No, it hurt. Ja pierdolę.
Wreszcie mogę się pozbyć <laughs> Hardena na, z Butterfree.
No, dobry atak.
Eee, I może jeszcze...
Snap out. Nie, znowu Confuse Raya używasz. Proszę, żebym się nie uderzył sam. Proszę, proszę. To jest wszystko, czego potrzebuję. Tak! Uderzyłem. O, e, e, <laughs> Orangutan Berry, do... Nie, Psywave, dobra, to mnie może już zabić. Fuck. Fuck. Ale, ale. Mamy jeszcze Zubata. <laughs> Astonish, proszę. Tym Water Pulsem mnie nie zone-shotuj, błagam. Kur...
Ja lecę już tego gyma. Na Misty. Goldeen, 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 Goldeen.
Aczkolwiek co ja pierdolę, przecież... Kurwa, przecież on ma jeszcze jednego Pokemona, nie.
Goldeen.
Nie poza Goldeen jeszcze właśnie.
Kurwa, daj mi. A to ci zaraz powiem co.
<gasps> Nie, nie uderz się, nie uderz się. Jest! Jedno H P na kurwa Odishu. Ja pierdolę.
Dawaj, dawaj. A ty zamierzasz mieć Odisha w swoim ostatecznym teamie?
Chyba nie.
A.
Zobaczę.
Bo w sumie fajnie by było, gdybyś miał na nim te... Yy,
<laughs> O!
jakiegoś, nie wiem, Giga Draina czy Mega Draina.
Właśnie zdobywam Mega Draina. W tym momencie, as we speaking. Trzy levele wbiłem na Odishu.
Nice.
No. dziesięć H P mam. Dobra, Psyduck.
Błagam, don't hurt yourself. Okej, Mega Drain, zajebiście.
Jeżeli mnie to zabije, to ja... O, no zabije mnie. Dobra. Ale dobra, ta walka była mega worth, bo dostałem w sumie dużo poziomów.
Yo.
Ale on ma szybką tę Starmie.
No, właśnie to jest, to jest problem, że ona w sumie ma mega szybką tą armię, ona jest zajebiście szybka.
No. Czyli Starmie, Goldeen i...
Psyduck.
Psyduck, tak, Psyduck. Jestem cały czas confused, dazed and confused, ale to mi nie przeszkadza, żeby użyć Mega Draina. Just like North Dakota. Para, pa, pa.
Okej, to będzie lepszy run, bo nie dostałem drugiego obrażenia od Goldeen.
O nie, wiesz, o czym pomyślałem teraz, co sobie przypomniałem?
No.
Y, to był chyba gym elektryczny. Z tymi przełącznikami.
Ja pamiętam, jak ja to zrobiłem za pierwszym razem, a ty się z tym jebałeś tak pół godziny jeszcze po, za tym.
No tak, też to pamiętam. Ja pierdolę.
Okej. Jak Squirtle zabije tego Machopa, to będzie zajebiście.
Macio. Mm, dziękujemy wam za oglądanie i do zobaczenia w następ przy następnym gymie. Naszej podróży do gyma.
Widzimy się... Kiedyś się widzimy. Gdzieś na szczycie góry.
<laughs> Wszyscy razem spotkamy się. A to w sumie tutaj niedaleko chyba Dratini można już będzie łapać, no. Wypierdalaj sam.
<laughs> Sam, bo ci... Bo zaraz nie będziesz sam.
<laughs> Bo zaraz się spotkasz z Jezusem. Sio.
Patrz, patrz jak mu robisz. Patrz na niego, patrz na niego, patrz na niego. No i teraz w lewo. I tym oto pięknym akcentem kończymy. Żegnam.
Żegnam, nara.
Mała.